Niemal jedna piąta cyganów żyjących w Polsce mieszka na Dolnym Śląsku, większość we Wrocławiu. Miejscowi Romowie z tymi, którzy przyjechali z Rumunii, nie utrzymują żadnych kontaktów. Z okazji zbliżającego się Światowego Dnia Romów z cyganami mieszkającymi we Wrocławiu rozmawiała Anna Piskorowska.
Koczowisko Romów przy ulicy Kamieńskiego we Wrocławiu. W prowizorycznych domach z desek i śmieci żyje tu niemal stu Romów. Do Wrocławia przyjechali z Rumunii. Uciekli, jak mówią, przed nędzą.
Că nie chcemy wracać do Rumunii po prostu. Că jest bieda tam, zdychają dzieci z głodu, wszystkie tary uciekają, wszystkie do Polski, că tu jest lepiej.
Taisa ma szesnaście lat i jest w siódmym miesiącu ciąży. Podobnie jak jej rodzeństwo, nie umie pisać i czytać.
Ja z bratem chodzimy, tylko żebramy, z tego żyjemy, nie? To ja zarabiam dziennie dwadzieścia złotych, brat dwadzieścia. I nam ciężko, wie pani, do szkoły nie chodzimy, to praca też nas nie przyjmuje. No i całe życie to robimy, całe życie żebramy.
Zupełnie inaczej żyją polscy Romowie. Jest im łatwiej, mają mieszkania, a dzieci chodzą do szkoły.
Najbardziej lubię czytać i, i lubię moją panią. No i lubię tam się uczyć.
Z cyganami z Rumunii polscy Romowie nie utrzymują kontaktów.
Inne życie mają. Przyjechali tu do Polski, no niestety po tych ulicach oni proszą to i opinie nam trochę psują, jako Romowie z Polski. No ale z nimi nie można takiego kontaktu złapać, bo oni mają swoje życie, nie można z nimi, z nimi się dogadać.
Polscy Romowie zajmują się głównie handlem i graniem na imprezach okolicznościowych. Ze statystyk wynika, że dziewięćdziesiąt procent z nich nie ma stałej pracy. Starają się żyć przestrzegając kodeksu Romanipen, najważniejszego dla Romów zbioru zasad.
Każdy Rom musi to przestrzegać, szanować starszych, yy, żyć uczciwie, jeden drugiego, żeby nie okradał.
Na Dolnym Śląsku żyje blisko pięć tysięcy Romów. Największe ich skupisko jest na wrocławskim Brochowie. Wrocław, Anna Piskorowska.